Mercury II to międzygwiezdny statek Sol Transgov. Jak możemy się domyślać, miał on styczność z placówką egzekwowania kwarantanny. Pojazd napędzany był przez reaktor nuklearny. W pobliżu niego znajdziemy parę prętów paliwowych. Statek może mieć od 30 do nawet 100 lat, ale myślę, że jednak 30, ze względu na to, że na pokładzie znajdziemy kombinezon Prone MK3, który nie zdążył jeszcze do końca zardzewieć jak reszta statku. Mercury II wylądował na 4546b w sektorze 0 w trzech częściach, które znajdziemy na biomach Lily Pads Islands, Purple Vents oraz Three Spires. Gdy Mercury II po paru naprawach chciał odlecieć z planety, rozpętała się ogromna burza śnieżna, która rozwaliła statek do końca i zabiła całą załogę. Podczas gry musicie się do niego wybrać, aby zdobyć schemat jednostki przetwarzania równoległego, który posłuży Wam do zbudowania modułu testowego, którym wyłączycie radar na wyspie Delta. Jeśli chcecie zwiedzić wnętrze, to polecam Wam zabrać palnik laserowy oraz działko grawitacyjne.